W lesie druhu, miałeś u nas szacunek i dużo posłuchu. Jak zawsze, gdy na walnym nie mogliśmy dojść do ładu, wstawałeś, zapraszając wszystkich do swojego sadu, gdzie gromadnie śpieszyliśmy pospołu, zając miejsca przy ognie albo wokół stołu. Gdzie zdaniem rozważnym gasiłeś, godziłeś nas wszystkich, co sprawiało, że ser- sercem stawałeś się bliskim. Lub wtedy, kiedy proponowałeś, by Wuleckie brać w poprzek miec, wątpiliśmy, że jakikolwiek szarak może tam lec. W końcu pięć zajęcy leżało z lisem w, poko- po, w pokocie pospołu, a król, król polowania zapraszał wszystkich na myśliwych na gonkę do stołu. Choć teraz stoi spłakany z boku nieopodal trumny, pamiętamy, jak bardzo byłeś wtedy z niego dumny. Dzisiaj żegnamy ciebie pogrążeni w smutku, gdy odszedłeś dyskretnie, jakby po cichutku, tak jak podchodzi się świtem rogacza czujnego. Zaskoczyłeś nas wszystkich, rodzinę, każdego bliskiego, wśród których stoją żona, syn, wnuczęta i dwie córki, rzesze przyjaciół z Daszbur oraz ze słynnej dwójki. Wszyscy słyszymy ciszę i czujemy pustkę, lecz ty już masz na wszelkie łowisko przepustkę. I choć atmosfera smutka, smutna, nastrój bliski zera, twoich myśli nie zmiesza już żadna łowiecka afera. Nie zapomnimy ciebie przez lata, przez następne lata. Dla niejednego z nas byłeś podobny do brata. Zachowamy cię w myślach zebrani wokół tej trumny. Żegnamy cię na zawsze, jak jakiś naród tłumny, złożony z jeźdźców, rolników, koniarzy i braci łowieckiej, i dobrych ludzi z Abramowickiej i całej Wuleckiej. Bądź nam orędownikiem na niebieskich kniejach. Niech nie po, i pozostaje tylko taka w umyśle i sercu nadzieja, że dobrze wychowane dzieci i wnuczęta zaświadczą swym życiem tak, aż każdy zapamięta, żeś nie na darmo trudził się na tym skrawku ziemi, a twych potomnych los na lepsze się odmieni. Niech cię święty Hubert prowadzi do boskich niebios bram. Bądź spokojny, nie będziesz tam sam. Zobaczysz twarze minionych, minione twarze twoich przodków, jak wody czerniejówki odbicia zimorodków. Miałeś za życia, za to mia- myślałeś za życia, że to przepadłe wspomnienie. To usłyszysz w tej drodze tętnent, tentent i radosne rżenie pośród nieznanych pastwisk czy też błoni, kusem biegnące cienie odeszłych twych koni. Niech ci knieja wiecznie szumi. Dziękuję.
Dziękujemy. Bóg zapłać.